No i ret, ret, rety.
Delivered. Just log on to petsovernight.com and we'll send you a giraffe overnight.
Wyczuwam klatkowania. Albo i nie. Dobra.
Petsovernight.com, delivering little bundles of love in a box directly to your door.
Kolejne części z GTA 3, what the fuckerze. O, pan policjant jeszcze wredny się pojawia. No i... Fuck. Face. Na sam start takie coś już mam. No cudownie, dobra. Wynocha mi z tym. Lolololololo. No to oczywiście ten slot. Dobra. Okej, Klaudiusz. Ha, ha, ha. Od Salvatore Leonka nic nie ma, żadnych misji. Więc może wykonajmy wszystkie od Toniego i od Joe'ego, bo ktoś pisał, że jeżeli wykonam najpierw wszystkie misje od Salvatore Leone, od Leona, no to wtedy nie będę mógł dokonać misji od Toniego i tego Joe'ego. I chyba z tym się zgodzę. Bo w pewnym momencie, w pewnej misji od Leonka, można powiedzieć, w grze się nieco zmienia. Dobra, jeb. Kurde, te klatkowania są naprawdę takie... Trochę to specyficznie wygląda. A tak w ogóle... Gdzie to było? Chcecie, abym używał domyślnego skina. Dobra. No, bo ten najlepszy, domyślny. Ale dobra. A ten koleś co tutaj robi? Zastanawiający był ten koleś. Gin. Albo po dupie dostaniesz. Ale dobra. Coś mi mocno klatkuje ta gra. I mi się to nie podoba. Panie policjancie, co pan tutaj? O, dopiero się ruszył. O, a teraz? Znowu tutaj. Hello. Ja. Okej, znowu tutaj podchodzi. Nie szalej mi tu. Ciekawy pan policjant, patrzcie na to. O, cofnę się. I jeszcze jeden pan policjant się pojawił. Ja się z tamtym bawiłem ciągle. A tutaj jeb. Się kolejny pan policjant pojawia. Ojej.
Nie ma mnie tutaj. Nie ma. Ja się tu chowam za tym autkiem. Ale dobra. Pora nieco pozmieniać w tych ustawieniach. No. Story, nagrywania. Bo coś mi to wrednie wygląda. Dobra. Ścinamy po raz kolejny. Pyk. Okej, może teraz będzie nieco łagodniej. Przenoszenie do Bandicama z Dxtory. Fuck, nie chciałem tego, ale dobra. Okej, zatem jeździmy takim fajnym samochodzikiem i musimy... O, takie właśnie autka rozwalać. Ha. Naprawdę. Takie łagodzące to jest. Takie fajnuśne. A tu ciągle te same auta się pojawiają. O, nie tym razem, okej. Wow, kończyny. Multum kończyn. Dobra. Tutaj kolejny mafioza. A nie, my tutaj musimy samochodziki mafiozów rozwalać, ale... No. O, tutaj kolejny. No, panowie policjanci nic nie robią. Kurde, kobieca kończyna. Wow. Pojedziemy sobie dalej. Jep. No i widzicie? Ja sobie tutaj po prostu chwilkę jeżdżę i nagle Mafia Sentinel jakby na życzenie. No cudownie. Ale dobra. No, ile tutaj mafiozów, ale oni się nie liczą. Tak w ogóle... A to nie to. Aha, dobra. Tutaj nie ma limitów. Tutaj nie ma minimalnej ilości. Okej, pojmuję. O, tutaj Mafia Sentinel, jep. Pięknie.
Show them your styles with your trend. Yeah, break of the freestyle living legend. Out to the old movie shadow crew. Listen up. Heat them up, warm them up now.
A, ty mi tutaj nie uciekaj. Jeszcze ciebie w ostateczności zdejmę. O. Dobra, pikanie. Ale jeszcze ósme. Pięknie. I pora na... Jep. Ostateczny boom. O, i 8000 dostaliśmy. No patrzcie na to. No cudownie. Dobra. Para pa pa pa. Okej. Tony, co ty masz dla nas?
Tony ain't here.
But he left one of his sugary love letters for you.
We're at war. The Triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. The laundry still owes us protection. They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment.
O! Pamiętam tą misję.
Take those boys over and whack the Triad warlords.
O właśnie.
Hell, if you get a chance, pop some of those soldiers, too.
Ci chłopacy, oni nam będą pomagać w pewnym stopniu. Jeśli, no, nie zabiją się prędzej. Ej, już tutaj się źle dzieje. Patrzcie, triada się tutaj wpierdzieliła. Jakie dziadostwo. Na teren mafii. Sabotaż, o! Znowu triada. O, więcej triady. Wow. Dobra. Okej. Tam mamy tutaj paru ziomków. O, shotguna dostaliśmy. Dużo ammo. Jep. Jep. Tylko we mnie nie strzelać, ziomki. Jakie to dziadostwo. Kurde. Trochę to dziwne było. Naprawdę. Aj! No chodźcie tutaj, bo karetka jedzie, karetkę. Jakie wre... A, gincie. Przynajmniej jeden normalny ze mną jest. Dobra. Do tych bez problemu się dopadniemy. Jep. I tyle. Jedziemy dalej. Do ostatecznego celu. Ho. Jep. Wow, wow, ale tamten miał pieniążków. Okej, a ten moment będzie chyba trochę wredny. Bo ostatni cel znajduje się w miejscu, do którego dostęp jest możliwy za pomocą takiego jednego autka. I to jest główny pojazd triady, czyli ta ciężarówka, ten dostawczak, transportowiec, który gdzieś tutaj jest. O, tutaj. To ten. Ale najpierw muszę go zdobyć. I nie zdołać się zabić. A, to nie tutaj. O, to. Dawać mi. Okej, jedziemy. Chaos się tutaj dzieje. Chaos.
Auć. Sorry. O, sorry. A może jednak nie. Dobra. Zaraz się dostaniemy do ostatecznego celu. No bo tutaj jest ta bramka. Wredna. Która się otwiera jedynie kiedy no, będzie się tutaj podjeżdżało o właśnie takim autkiem. No. Triady. Inaczej to jest lipa. No ale ich się fajnie zajmie. 30 tysięcy, wow. Tylko nie dać się zabić, nie dać się zabić. Jest, zdążyłem. Jak, co ma dla mnie robotę? Ja nawet nie wiem. Może w opisie? Lololo. Nic nie ma. Szkoda. Wielka szkoda. O. Okej. Najpierw poszukajmy żyćka, albo najpierw armorka. Tutaj. Weźmiemy go sobie. Na pewno się przyda. Teraz apteczkę. No. Dałeś mi dostęp. Dziękuję. Ej, kolejne płonie. Kolejna bryka. Coś mam pecha. Okej, pamiętam tą misję. Miałem tutaj faila. Ostatnio, kiedy chciałem próbować to wykonać za pierwszym razem. Wow! Mortal Kombat! Ale go z pół obrotu wypieprzył. Wow. Kuźwa, jesteś dobry, za to musisz się ogrzać. No. Haha. A to było takie suche.